Oh yeah! Gram i gratam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak, witam was w kolejnym odcinku z serii Pograjmy w Assassin's Creed 3 Multiplayer. Odcinek 5, uwaga ludziska, a to dlatego, że ostatnio wkradł mi się malutki błąd, nie policzyłem jednego odcinka i zrobiłem sobie po prostu miniaturki z jednym odcinkiem mniej, ale to już jest naprawione, także już lecimy od następnego, że tak powiem, odcinku. I teraz będzie piąty odcinek, tak, dobrze mówię. Zestawy zdolności. Zobaczmy sobie, co tutaj mam. Czekajcie, mam bombę dymną. Ostatnio nagrywałem z Nugusem, co będziecie mieli dużo, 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 dużo później. Może gdzieś za miesiąc. Assassin's Creed 4 Black Flag. Jeszcze wam nie nagrałem żadnych postaci, nic, ani nic w tym stylu, to co ostatnio mówiłem. Zobaczmy sobie. Ja bym sobie skłonny był wrzucić pewne ulepszenia, troszkę nabić poziomu, bo mam teraz 30 poziom w czwórce, a jak widzicie tutaj w trójce mamy 28 poziom.
Looking for game sessions.
Także <clears throat> muszę troszeczkę nadrobić, bo tam od 40 któregoś poziomu dopiero można mieć
A new player has joined the game session. A new player has joined the game session.
dobre wyposażenie, może tak. No. Zobaczymy, zobaczymy. W trójkę jeszcze tak bardzo dużo nie grałem, ale ogólnie wiem, jakie są zasady. No zresztą sami widzieliście, mam tam kilka odcinków na te 4. 5 będzie ok. Teraz piąty jest właśnie. I zobaczymy, jak to będzie. Mam kilka DLC-ków właśnie i będzie ok. Nat, jak widzicie, mam żółty. Nie jest źle. Punkty Abstergo by się jeszcze przydały troszkę. Zobaczymy. Sprawdzałem sobie nawet moje parametry tutaj gry. No i ludziska mam. Mam wszystko na full, że tak powiem. Mam jedną opcję tylko puszczoną na wyłączonym. Sorry, że tak, ale zastanawiam się, czy kurde w ogóle tutaj być, czy wyjść. Bo się nie może coś załadować. Dobra, w międzyczasie zobaczmy, co ja tutaj mogę zrobić. Edytuj profil gracza. A, wizerunek dokładnie ten sam ma Nygus, tylko że w czwórce. AC dziedzictwo. O, nie wiem dlaczego mam tutaj zerowy prestiż, 50 poziom. Dziwne, bo mam pierwszy prestiż. No i właśnie tak, pierwszy prestiż i 50, nie, 40 któryś poziom, także niedużo mi brakowało do drugiego. Może kiedyś jeszcze. Tytuł, zobaczmy, jakie tytuły mam.
Wyzwania jakieś doszły. Zuchwały. O Jezu, ale tego jest. Ale to wszystko mam... A, dobra, tak będzie szybciej. O. Dobra, przejdźmy sobie już może do gameplaya, bo już widać. Aha, jestem tutaj. 3 na 3, no to git. I co to jest? Plantacja, sesja zaraz... Aha. Polowanie, polowanie, okej.
Round one.
Dawno, ostatnio było co innego, teraz będzie co innego. Polowanie, czy ja tu mam?
The objective is to work as a team to kill your target.
Tak, mam podpisane, super. Polowanie i artefakt i polowanie... Dobra, weźmy sobie na razie ten. Dobra. Powiem wam, że nie dużo gorzej wygląda Assassin's Creed 3 od 4.
A new player has joined the game session.
Jeśli chodzi o względy graficzne. O, nie wiem czego, ale tak mi się wydawało, że ona zrobiła taki krok dziwny. Dobra. Przejdziemy sobie do innego. Zabiliśmy jedną osobę, na razie jesteśmy w przodzie. Jest ok. O, mam tutaj. Fuck. Ok.
Contested kill.
Niestety mam tylko parę punktów. Kurde, uciekła mi. Ajajaj. Dobra, tak można powiedzieć, że na czuja.
Contested kill.
Ahaha. O nie. Nie mogłem przez chwilę.
Your team has taken the lead.
Okej, fajnie. Kurde. Oznaczyłem tamtą i się nie udało. No ale okej. Zobaczmy. Kogo tu mam? Dobrze, trafiłem akurat na nią. Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. No i straciłem.
O Jezu, nie mogłem bić.
Has lost the lead.
Ale żal. Kurde.
Civilian killed.
No i tak samo. No nic, tak średnio, średnio mi idzie ta gra. A też nie mogę, kurde, mówić za głośno. Szkoda. Kurde, no i nie wiem, gdzie ona mi spierdzieliła. Okej, udało się. Nie, co?
Civilian killed.
Nie tą. Boże, źle mi się zaznaczyło.
You have been stunned.
Dobra. Wykończ. O, fajnie, 29 poziom mam. Okej, udało się.
Double multi-kill.
Okej, pięknie. No nie, ale mnie zmyliła. Ha. A gdzie tamta? Dobra, udało się.
30 seconds remaining.
Aha, no to już przesadziłem teraz.
Civilian killed.
Jest, Jezu, ale prowadzą. No to też w sumie nie, mało, mało umiejętnie to robimy. Trzeba przyznać. Dobra, przegraliśmy na razie. Ale zobaczymy. Teraz może będzie inaczej. Chociaż z reguły powinno być gorzej.
Your objective is to hide with your teammates.
Teraz będę miał, to powinienem mieć polowanie.
Avoid being killed.
Ale dobra, teraz powinno być to. Mogę zmienić jeszcze zestaw przecież. Dobra, na razie ten. I tutaj ukryty samotnik. I to, że tak powiem, kamperski taki będziemy mieli zestawik. Tu jeszcze można co? Aha.
A new player has joined the game session.
Okej, pięknie. 500 punktów, ogłuszenie, super. Kurde, tu się wtopię, okej, ale nie mam żadnego.
Your team has taken the lead.
Jest, udało się, <laughs> hahaha. Nie skapnęła się. Ogłuszenie, ogłuszenie kolejne, kolejne, kolejne. Ajajaj. Nie udało się. Kopista nie ma po co. Polowanie to będzie dobre. To mój zestaw jest. Jest. Dobra, jesteśmy na pierwszym miejscu. Super. Fajnie, fajnie, fajnie. O, czekajcie, może tak zrobię. No i on widać, że nie umie grać, bo gdyby umiał grać, to by... Tutaj słyszycie te głosy. Ochroniarz tutaj pójdzie. Okej, fajnie. O to chodziło. Ukryj się. Okej, tu mamy już. Tu też mamy. Nie wiem, czy nas... Czy akurat będzie na tym. Kurde! Ach, dobre to było. Aha. Widać, że trenuje. Wie, o co chodzi, wie, jak grać. Okej. Pójdźmy tu od razu. Tak, przytul się. Kurde, jestem sam tutaj, no od razu mnie wyczai. Ach, jaka lipa. Sami widzieliście, kurde. Ach, to kurde, to później masakryczne jest. O, tutaj mamy swoich dwóch. Tamci zamiast ukryci, to właśnie takim sposobem straciliśmy prowadzenie.
Your team has lost the lead.
To są nuby. Zamiast być ukrytym, to... Ten też powinien tu się ukryć, by było ok. Na razie czekam, na razie czekam.
Ojej, nie widziałem. No i może być tak, że przegramy jednak. Przez udanych ludzi po prostu nie umiem się kampić. I dają się zabijać cały czas. A ja cały czas ukryty samotnik. Dobra, to wiadomo, że to on jest. Nie dałem się zabić, ale tylko przez chwilę.
30 seconds remaining. Your team is lead.
Pięknie. Ajajaj. Sekwencja. Pięknie. Ekstremalna różnorodność. Knockout. 950. Ojej! Tak zapunktowałem, że aż wyprzedziło ich. Wyprzedziliśmy ich. Jezu, <laughs>
Your team has won.
Tak. O to chodzi. O to chodzi, ludziska. O to chodzi. O to chodzi. Zapunktowałem teraz masakrycznie. Dzięki temu, kurde, wygraliśmy. Ostatnim, kurde, hausem tak ładnie zapunktowałem. Pięknie to było, pięknie. O, widzicie, ocucił najwięcej sojuszników. Czy coś jeszcze dostanę? A nie, niestety nie. Dobra, jak tam <clears throat> wygląda czas? A, no właśnie nie wiem, bo nie włączyłem tego czasu. Ale dwa mecze spokojnie nam powinno wystarczyć czasu. Także kolejny meczyk. Ciekawe, czy to będzie polowanie. Nie, dominacja ja bym walnął. Coś innego już. No, jak będzie, to zobaczymy. Dobra, to są moje wyniki. 1004 punkty mam, o, ładnie. Mhm. Co będzie? Polowanie znów. Kurde.
Loading game session.
No, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Może nam poszczęści tak samo. Jestem tym z lewej pewnie. A nie, tym z prawej. Dobra. O, i gram z tymi typami dwoma. Oni są nieźli. To fajnie. Przynajmniej jest <clears throat> ogarka będzie.
Round one.
Wolę grać z takimi ludźmi, którzy już umią coś grać.
Your objective is to hide with your teammate.
Schowaj się i przeżyj. Dobra. No to.
Avoid being killed. Your team has taken the lead.
No i pięknie. O to chodzi. Tak trzeba grać. Ukryta drużyna jest w tej chwili. Sorry, bo tu może się zmieniać dźwięk. Na razie czekamy. No tak trzeba grać po prostu. Kampienie. Kampienie takie typowe.
A new player has joined the game session.
Dobra. Już wiadomo, że to będą ci. Chociaż mam bomby dymne. Można by było właśnie ten. Puścimy już ochroniarza. O kurde. A, zabijemy. Pięknie, ładnie. Dobra, kolejny raz. Dobra, udało się. Teraz trzeba uciekać. <laughs> Jak się nie da inaczej, to można i tak, prawda? Dobra, znowu idziemy do ziomalów. Pięknie. Tak trzeba grać. Okej. Ładnie, pięknie. Mhm. O, ludziska, ale patrzcie, jak ich jedziemy. Masakra. 0 punktów. O, dopiero tamten dostał punkta jakiegoś. Okej, na razie tak trzeba grać. Na razie tak gramy. Zestaw sobie potem wzbogacę zamiast o noże wezmę bomby dymne. Puścimy tutaj kolesia w razie W.
A new player has joined the game session.
Dobrze, niech dochodzi tam do nich, bo...
A new player has joined the game session.
No, bo przynajmniej, żeby mieli szanse jakieś. Nie wiem, gdzie on jest, ale trochę nudne to się robi, no. O, widzicie. Ukryta drużyna już jest. Troszkę podszedłem dalej i jest git. Okej, już widzę naszego prześladowcę. Nie wiem, czy to nie zauważył tego. Jest! Udało się, ale jaja. Ładnie ich ogłuszyłem dwóch. Dobra, dostałem punkty. No, nie mogłem go ogłuszyć, no. Dobra, kolejny. Ładnie. Oj, dostałem w końcu.
Onward with death.
<laughs> Dobra, czekajcie, co tu jeszcze mogę mieć? O! O, tak. Tak. To może też być. To może też być. Fajnie. 5200, ładnie mam na punktów nawalone, ładnie. Szybko tu się zamienimy. I teraz niech sobie szuka.
30 seconds remaining.
Pięknie. Ojej, nie. Dostanę. Dostanę. A, trzeba uciekać. Dobra, i teraz trudniejsze będzie. <laughs> Zginąłem raz tylko. <laughs> Ale punktów nawaliłem ładnie, pięknie. Super. Fajnie. Tak mi się podoba grać. Od razu lepiej. Jeden raz zginąłem tylko. Dobra, i teraz co?
Your objective is to work as a team to kill your targets.
Polowanie i artefakt, z tym, że mam już zabijać. Ach, dobra, wybrało się to. A nie, to co było. Dobra, niech będzie. Może być, może być. Zobaczymy teraz, jakiego skilla pokażę. Na pewno wygramy, to już na bank.
Jej, ale zamieszanie. Pięknie.
Double multi-kill. You have been stunned.
Ojej, nie wiedziałem, który. Wiem sobie, co możemy zrobić. O, tu widzę typo. Nie tego, no Boże.
Civilian killed.
Nie tego chciałem w mordę. O kurde, przypunktowali trochę. Dobra, nie skapnął się nawet. Okej. Punkty dodatkowe. Mógłbym zmienić sobie tą. Zestaw troszeczkę ubogacić. Dawaj, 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 wykończenie, wykończenie. Boże, co za kretyn. Jeździ, kurde, po moim.
Civilian killed.
O lol. Aż było słychać masakrycznie. Ajajaj, też go chciałem zabić. No nie wiem, czy asystę nie dostanę. Nie dostanę, ale żal. Dobra, już go zabito. Ojej, szybko, szybko, ładuj, ładuj. Dobra, incognito. Odsuć. Dobra, osiągam 30 poziom. Pięknie, pięknie. Przejdźmy sobie tu, bo to wyjdzie mi zaraz. Wykończę, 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 szybko. Mogę tamtego gonić w sumie, no. No siemanko, witam ludziska po długiej, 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 naprawdę długiej przerwie, ponad 40 minut. Ludziska, muszę wam <laughs> niestety oznajmić, że nie skapnąłem się po prostu po długim czasie, nie skapnąłem się, że mi nie nagrywa, bo mi się skończyło miejsce na dysku, dlatego musiałem właśnie przerzucać tamte pliki, które miałem.
Jakieś tam właśnie na dysku musiałem to przerzucać, żeby mieć właśnie miejsce na dysku, żeby teraz coś dograć, ewentualnie coś tam jeszcze dograć. Także nic, ja wam dziękuję za oglądnięcie do końca. Jestem w trybie nieograniczonym? Nie, dobra, już jestem z powrotem. Także ja wam dziękuję za oglądnięcie do końca. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Pamiętajcie, by zasubskrybować kanał. Jak widzicie, mam 30 poziom. Screena może jakiegoś tam walnę, bo robiłem screena właśnie w wyniku ponad 9000 punktów. Także naprawdę mega, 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 mega mecz. Także jeśli wam się spodobało, a będę na pewno chciał jeszcze coś nagrywać, może gdyby ktoś, o właśnie tu mam taki odzew, jeżeli ktoś ma z was Assassin's Creed 3, to ja zapraszam na Watachę. Może sobie kiedyś tak zgadamy się i po prostu coś tam razem nagram z jakimś widzem. No, także taka dygresja jeszcze. Dobra, to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądajcie. Łapki, łapkujcie, oceniajcie filmik, komentujcie, subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco. Dzięki jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia w następnym wideo, bo na pewno takie będzie. Na razie.